Ha, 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 no nie spodziewaliście się mnie, przyznajcie, prawda, że dawno mnie nie było, ale to żadna nowość. Witam Was, kochani, serdecznie. Czekam teraz na moją maestrę i idziemy uczyć się wciąż gry na pianinie, tudzież forteklawie. Za chwilę Wam ją przedstawię, bo znajduje się po drugiej stronie. Przywitaj się. Ania.
Cześć!
Ania, widzisz, pamiętam teraz Twoje imię już. Maestra jest super, ja jestem zadowolony z poprzednich lekcji. Mam nadzieję, że to będzie ta najlepsza. Damy radę?
Damy radę, czekajcie na efekty, będziecie zaskoczeni.
Tak?
<laughs>
Dobra. I mam już piękny, przepiękny instrument, dzisiaj otwarty, czyli będziemy dzisiaj robić co z pedałami, tak? Będziemy pracować nad dźwiękiem.
Tak, dzisiaj będziemy cię stresować.
Tak, bo ja mam tak e, bardzo dobry słuch, że po prostu wyczuwałem, że te dźwięki nie brzmią tak, jak powinny. Widzisz, jak jestem zdolny. Po prostu nie dość, że...
No jesteś, jesteś. Dzisiaj wszystkim, wszystkim pokażesz swoje umiejętności i czego się nauczyłeś podczas tych kilku lekcji.
Tak? Czyli dalej jedziemy z Odellem, tak?
Mhm.
Dobra, no to dobra, ja już słyszę, że trochę niewyraźnie mówię, to zaczynamy rozgrzewkę tutaj, a później aparat mowy rozgrzeje. Też będzie klawo. Maestra, jedziemy.
I to krzesło, które skrzypi.
<laughs>
Teraz się będziemy uczyć z pedałem.
Tak to powinno brzmieć. Okej. Daj mi wskazówki jeszcze raz.
Ręka, pedał. Tak jak Ci wcześniej tłumaczyłam, jeżeli ktoś jeździ autem, to będzie miał łatwość z używaniem pedału.
Mhm.
Naciskamy pedał nie na full, nie na sto procent, tylko tak troszeczkę, żeby wyczuć, kiedy nam się ten dźwięk bluruje. Bez pedału?
Dobrze. Okej, próbujemy.
Ok.
I więcej nic z siebie, więcej lepszego nie wykrzesam dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Nikt tutaj nie nagrywał za ciebie, to byłeś ty.
Tak, dziękuję.
Brawo! Woohoo!
<laughs> Kochani, teraz zróbmy krótką przerwę na bardzo ważny komunikat. Otóż kiedy robimy zakupy przez internet, świetną opcją jest zainstalowanie wtyczki AleRabat. Dzięki tej wtyczce możemy zaoszczędzić nasze pieniądze na dwa sposoby. Pierwszy z nich, wtyczka AleRabat wyszukuje nam najlepsze rabaty, jakie obecnie są na stronie, a druga opcja to część pieniędzy możemy zaoszczędzić z opcją cashbacku. Zobaczcie, jak to działa. Przypuśćmy, chcemy kupić swoje ulubione perfumy, wchodzimy na stronę internetową, w prawym górnym rogu pojawia nam się komunikat, czy chcemy skorzystać z cashbacku. Następnie szukamy produktu, dodajemy do koszyka i teraz wtyczka szuka nam najlepszych rabatów. No i zobaczmy, zaoszczędziliśmy dziewięćdziesiąt cztery złote i trzydzieści pięć groszy z rabatu oraz szesnaście i cztery grosze z cashbacku. Kochani, jak widzieliśmy, jest to naprawdę świetna opcja, AleRabat współpracuje z wieloma sklepami, które płacą prowizję, a my możemy uzyskać część pieniędzy i z rabatu, i z opcji cashbacku, dlatego bardzo polecam, ja jestem zadowolony, często korzystam z wtyczki. I przypomnę jeszcze, w opisie filmu znajduje się właśnie link do aktywacji. Jadę dziś odwiedzić rodzinkę, także wpadłem jeszcze do em, Centrum Zapachów, Świątyni Zapachów i wybiorę dla żony brata, ponieważ Weronika jest fanką lawendy, także wybieram no i najnowszy, najnowszy zapach właśnie aromaterapii lawender. Ciekawe, czy jej się spodoba. Jak zobaczyła, że odpalam taką świeczkę, to od razu do mnie napisała, żebym wziął, więc przychodzę, nie zapomniałem i lecę do domu. Ostatnio przeczytałem taką książkę Marcina Dorocińskiego Na ratunek. Jest tutaj dużo właśnie o naturze, o planecie, o zwierzętach. W ogóle bardzo interesujący był pierwszy rozdział o jeżach. Tak to wygląda, tak wygląda jeżyk, <laughs> jakbyście nie wiedzieli. Są to zwierzęta nocne, więc je często można zobaczyć nocą i w ogóle co ciekawe, jak zobaczymy jeża i on będzie miał pianę z pyska toczącą się, to nie znaczy, że on jest wściekły, że on roznosi truciznę, wściekliznę, tylko po prostu młode jeżyki, wszystkie w sumie jeżyki, o właśnie tutaj jest, tak łapią nowe zapachy i nanoszą po prostu na swój bok, żeby później po prostu albo ten zapach pamiętać na całe życie, albo się dostosować do środowiska i poczuć się bezpiecznie trochę od zagrożenia. Także nie unikamy takich wściekłych pozornie jeży. To tylko ich zmysł. A teraz idziemy trochę pomóc naturze. Koleżanka mnie zaprosiła na fajną inicjatywę.
Przedsięwzięcia pod tytułem World Cleanup Day. sto dziewięćdziesiąt krajów jest w to zaangażowanych. No wiadomo, że Polska też, a finał jest w Warszawie, tutaj na plaży, na Poniatówce. Państwo tutaj mogą spacerować i zbierać te śmieci. No niestety tak się zdarzyło, że po sezonie trochę się ich nazbierało, ale fantastyczne jest to, że Państwo chcą pomóc.
Idziemy, kochani, tutaj brzegiem Wisły. Dzisiaj jest bodajże Międzynarodowy Dzień Sprzątania Świata. Chyba finał, finał sprzątania świata. I tutaj tym brzegiem Wisły po praskiej stronie przy moście Poniatowskim, ale naprawdę jest wzorowo. Jest tak czyściutko, że nie ma czego zbierać. I zapowiedziała, że była tydzień temu gdzieś na innej plaży, to zebrali e, siedem worków. A ja dzisiaj nie wiem, puściutki w ogóle, nic nie ma. Ale mimo wszystko i tak jest taka frajda. Dbanie o przyrodę. Chociaż na co dzień to robię. Pamiętajcie. Się dowiedziałem się na plakacie, tydzień temu była rusałka, dzisiaj jest poniatówka, a tutaj jeśli już uzbieramy sobie wór śmieci, możemy na bieżąco spalić w ognisku je i się ich pozbyć, utylizować. Także wzorowo, wzorowo. Idziemy dalej, poszukamy jeszcze znalezisk. To są nasze dzisiejsze łupy. U mnie praktycznie pusty worek. Iza ma trochę. Dziękuję za zaproszenie i tutaj Janek też miał worek. Ale w ogóle generalnie patrzę na to wszystko, nie ma zbyt dużo, także wszyscy jako Polacy dbamy o poniatówkę.
Tak, jeden wystarczy, tak. Bo to tylko dla dzieci.
Planeta dwadzieścia procent. Na kawę, herbatę, na coś do
Mamy lawendową dziewczynę. Proszę bardzo, co podoba Ci się zapach?
Tak, pięknie pachnie. Dziękuję bardzo za prezent.
Na tle lawendowej ściany fioletowej.
Tak, patrz Marysiu, jak pachnie.
Nie, ale dopiero w sumie jak napisałeś do mnie, że, że chcesz taką świeczkę lawendową, to skumałem, że ty lubisz ten kolor lawendowy, bo wszystko w tym kolorze, nawet na ślubie były, były stoły tak ten.
Ładnie? No. Tak, tak. Dokładnie tak. Pięknie, dziękujemy bardzo. Tak, a ty co dostałaś?
Proszę.
Co dostałaś od wujka?
Niuniu. A taka interaktywna gra.
Od zabaweczki?
Ty możesz powiedzieć, jaki jest zwierzaczek, a Marysia będzie celować.
Tak.
Nie wiem, czy teraz tym razem trafiłem z prezentem, bo ostatnio przesadziłem o, o siedemnaście lat. Bo myślałem, że to są y, miesiące, a to były faktycznie lata. <laughs> Ale,
Tak, Lego osiemnaście plus.
ale masz to tutaj? Mogę to zobaczyć? Jak przyjeżdżałem do domu, to chciałem przywieźć jakieś kloceczki takie dla dzieci i widziałem, że są klocki Lego w kształcie właśnie kwiatów. Piękny bukiet kwiatów, ale tutaj osiemnaście plus. Ja myślałem, że to chodzi o miesiące, ale jednak to są lata. Nie wiem, czy ja bym sobie w ogóle z takim zadaniem poradził. Zaraz zobaczymy. No nie, jakbym zajrzał do środka wcześniej albo przeczytał w ogóle, o co tutaj chodzi, to bym nigdy się więcej nie porywał na takie coś. <laughs> A zabrała twojego kwiatka? O Jezu, żeby ona nie pomyślała, że to Monio jest. Level hard. Nie dość, że jest mnóstwo małych takich części. Ja tutaj jadę z instrukcją. To one jeszcze odpadają w ogóle.
Princessa. Nie ma leżenia, co? Nie leżymy. Już było. Proszę. Proszę bardzo. Rozkładamy na czynniki pierwsze. Tak. Ja nie dam rady. My jesteśmy lepsi w destrukcji tutaj, jak z Marysią się bawimy. Bo te kwiatki już były złożone, ale... No tak. Wszystko bam bam. To Zuza, jak tobie tak dobrze idzie, no to mamy tutaj do zrobienia jeszcze tak. Tego słonecznika, różowego słonecznika. Te dwa były, widziałem, chabry są, same główki już zostały niestety. Ja daję spokój. Puzzle bym ułożył, puzzle lubiłem układać, ale takie małe w ogóle kloceczki. Jeszcze bez okularów jestem, to już masakra. Ale super. Do wody. Teraz trzeba do, do wazonu i, i wodę, tak żeby rosły. <laughs> Kochani, teraz przy okazji odwiedzin rodzinki w domu odwiedzam jeszcze studio tatuażu Ziomka, ponieważ mam ochotę na taki sentymentalny tatuaż. Dawno nie robiłem sobie tatuażu, a tutaj kumpel mnie namawia, bo ma studio tatuażu. Kurde, ile razy to, to, to tatuażu będę po, po, A, chyba się trochę stresuję tym tatuażem. Więc dobra, nie przedłużajmy tego wstępu i chodźmy do, do studia właśnie. Chodź tutaj, Bosie. Ty tą maszynką pierwszy raz dziarałeś, tak? Pamiętam? Którą? Ta pierwsza, tak?
Tak jest.
Coś o niej powiesz?
Tego się, od tego się zaczęła historia. Od tej kreseczki. I tak poszło.
A, no to nie, to już nie zakrywaj tego tatuażu, nie?
To wszystko.
To trzymaj nogę, żeby była.
Tak jest.
Robię sobie tatuaż z Arsenalem, bo po dwudziestu latach kibicowania, nawet więcej temu klubowi, tyle bólu, co sprawili zawodnicy, to, to to jest po prostu nie do porównania. No i elegancko. Teraz jestem pełnoprawnym kibolem.
Tak jest.
Jedziemy do Londynu. Akurat to są derby północnego Londynu z Tottenhamem i walczymy. Dobra. Dzięki. Dziękuję. Kuba.
Dawaj, byku.
Nie. Ja muszę uważać na swoje delikatne palce, bo to zaprzepaści moją karierę pianisty. Dosyć sportu.
Rzuca, rzucaj sport, stary, mówię ci. Powiem ci, tak grasz?
<laughs> Już wystarczy.
Ej, mordeczki, chcę wam coś powiedzieć. Od dwóch tygodni Adrian chodzi cały czas z tym na szyi. Adrian, co to jest?
Nie zdejmuję tego z głowy, bo to jest mój pierwszy medal jakikolwiek zdobyłem, bo zawsze jak mieliśmy jakieś drużynowe zawody, to albo byłem chory, albo wykluczony przez jakieś inne powody.
Pokażmy. Uuu, nice bro.
Tutaj mam właśnie medal po przebiegnięciu półmaratonu, czyli dwadzieścia jeden kilometrów dwieście metrów. I po przebiegnięciu tego półmaratonu w głowie miałem w ogóle durniu, po co ty to robisz, w ogóle z takim bólem po prostu dokończyłem ten bieg. A już teraz wiem, że ten dystans i tak powtórzę i myślę, że jeszcze przygotując się oczywiście, przygotowując się oczywiście dużo, dużo lepiej, przebiegnę maraton, bo to po prostu działa uzależniająco na, na człowieka.
Stary, wiesz co ja bym chciał, żebyś jeszcze powiedział? Jak przyjechałem cię odebrać po maratonie, to co miałeś w głowie? Bo dla mnie to było mistrzostwo.
To, to półmaraton i w ogóle każdy bieg długodystansowy określałem w pejoratywnym znaczeniu. Przeklinałem bardzo dużo, ponieważ po samym biegu, kilka chwil po biegu, byłem zdruzgotany swoją dyspozycją po tym biegu, ponieważ czułem każdy mięsień po prostu osobno i dobiegłem ze skurczem, ponieważ już od siedemnastego kilometra czułem niesamowity ból i z wieloma osobami rozmawiałem, że naprawdę ból się czuje w stawach, w ścięgnach, w mięśniach i po prostu gdzieś tam chyba na charakterze dokończyłem ten bieg i po prostu dzięki dopingowi, bo naprawdę doping był niesamowity. Jak już ostatnia prosta była przy stadionie, światła, lasery, w ogóle takie ognie.
Mam jedno pytanie, stary.
No.
A to doping można w sporcie stosować?
Jeśli zrobisz to umiejętnie, to nie można, nie można, nie można oczywiście.
Chodziło o taki doping, że brawa.
Doping tłumu, doping, w ogóle tyle piąteczek z małymi dziećmi, ze wszystkimi w ogóle, nie? Także, także to było, było super, więc dobiegłem, ale naprawdę z bólem, z bólem i myślałem w ogóle, że nigdy tego więcej nie powtórzę, bo to jest szalone po prostu, to jest,
Mówiłeś to jakieś sto razy do mnie, jak wsiadłeś do auta, stary.
to jest szalone, ale no teraz wiem, że, że, że pobiegniemy to jeszcze nie raz.
E, więcej nie, więcej nie. Dobra, to żeby była pewność, że pobiegniesz tym razem, oddaj mi medal, dam ci za rok.
Więc mogę, będę miał nowy, będę miał nowy. Jeszcze raz tak z bliska pokażę, jak się właśnie prezentuje mój medal po przebiegnięciu półmaratonu. Postanowiłem sobie właśnie pół roku temu, nie, rok temu, jesienią, że zacznę biegać. Cholernie tego nie lubię, ale od małych dystansów zacząłem i, i małymi kroczkami, tak trzeba sobie stawiać cele. Półmaraton przebiegnięty. Szacun dla wszystkich, którzy to zrobili, którzy biegają w ogóle maratony. Ironman to już jest, teraz właśnie jakbym chciał czymś poszponować, to mógłbym po prostu zrobić Ironmana, ale na razie sobie tego nie wyobrażam i nie wiem, czy kiedykolwiek to zrobię, ale takie osiągnięcie dla mnie w sumie prywatnie jest spoko. Bieganie jest, każdy sport jest po prostu fajny, także polecam aktywnie żyć. Kochani, jeszcze kilka słów podsumowującego tego vloga. Pokażę tatuaż, bo jeszcze go nie pokazywałem. To jest też właśnie moment, kiedy moja mama może zobaczyć, jaki sobie tatuaż zrobiłem. Ale mówiąc o tym, rozmawiając przez telefon, po prostu było pięć minut ciszy. Jak mama usłyszała, że znowu sobie robię tatuaż, także y, nigdy to się nie zmieni, ale tak siedzi właśnie tatuaż. Puu!
O, tak mi strzelisz w łeb, bo już nie daję rady, stary.
Tak? Tak jest to źle? Nie, to jest tatuaż, nigdy nie robiłem, nigdy się nie przywiązywałem do żadnych tatuaży, a ten jest związany z klubem, z Arsenalem Londyn. Ja kibicuję temu klubowi ponad dwadzieścia lat, więc tak sobie postanowiłem armatkę zrobić i bardzo mi się podoba właśnie w tym miejscu. Jeszcze mam pomysł, żeby zrobić sobie napis Victoria Concordia Crescit, harmonia rodzi zwycięstwo. Bardzo piękny cytat po łacinie, piękne znaczenie, także, także będzie tutaj fajnie siedział. Pianinko fajnie gra, bardzo Was wszystkich zachęcam, do Ani możecie się odezwać, ponieważ jest maestra, jest naprawdę świetną nauczycielką, ale nie chodźcie zbyt często, bo nie będzie wtedy miała czasu dla mnie na zajęcia. I co jeszcze? Byłem właśnie na plaży. Jeszcze chciałem podziękować bardzo Izie, która zaprosiła mnie na piękną inicjatywę sprzątania świata. To był finał, właśnie sprzątaliśmy plażę Wisła. To nie, nie to, że codziennie nie dbam o porządek, ale tak wam też chciałbym przypomnieć, żebyśmy dbali o własną o naszą planetę, ponieważ jest jedna. I piętnastego października jest bardzo ważny dzień w Polsce, ponieważ są wybory, więc możemy również zrobić porządek w naszym kraju. Oddajmy głos. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie tego vloga. Buziaczki, następny film już za tydzień, także zapraszam. Nie za szybko? Dawaj jeszcze raz. <laughs>
Dobra.